Dzień dobry Państwu, nazywam się Jacek Zatoński i opowiem Państwu, jak podpisać pełnomocnictwo do systemu BDO. Więc co dla Państwa przygotowałem? Opowiemy sobie, jakie są wymagania co do tego, jak ma być podpisane pełnomocnictwo, jakie są sposoby uzyskania podpisu zaufanego, żeby właśnie móc takie pełnomocnictwo podpisać i jak wygląda proces składania podpisu pod dokumentem. Więc po co jest to pełnomocnictwo? Pełnomocnictwo jest wymagane w systemie BDO do składania wszelkich wniosków rejestracyjnych i aktualizacyjnych, o ile nie robi tego osoba, która jest wpisana gdzieś w KRS-ie, CEDIG-u i tak dalej, czyli jest to na przykład zlecone firmie zewnętrznej lub jest to jakiś pracownik wewnętrzny firmy. I tak, żeby takie pełnomocnictwo było pełnomocnictwem prawidłowym, wymagane jest spełnienie trzech warunków. Pierwszy, no to pełnomocnictwo musi być podpisane przez osobę, która jest do tego uprawniona, na przykład w KRS-ie lub CEDIG-u. Podpis musi być podpisem cyfrowym i należy również wnieść opłatę 17 zł, a i potwierdzenie powinno być załączone do pełnomocnictwa. I powiem sobie w dalszych krokach, jak podpisać ten dokument tym podpisem właśnie cyfrowym. Więc to pełnomocnictwo przekazywane do BDO musi mieć formę dokumentu elektronicznego. Może to być na przykład jakiś dokument PDF, może to być nawet Word. Natomiast to, co ja zalecam i praktykuję, to najpierw taki dokument drukuję, proszę o podpis taki fizyczny, następnie skanuję go do PDF-u, a dopiero ten zeskanowany PDF również podpisuję tym podpisem elektronicznym. Dzięki temu zachowuję sobie ten podpis, dokument podpisany pierwotnie na papierze, do celów jakichś dokumentacyjnych, być może do kontaktu z innymi urzędami będzie on przydatny. Taki dokument musi być opatrzony, jak już mamy przygotowany taki dokument, musimy go, osoba uprawniona musi podpisać go odpowiednim podpisem elektronicznym. I tych podpisów mamy kilka możliwych. Jest to kwalifikowany podpis, podpis zaufany i podpis osobisty. I w dalszej części zajmiemy się podpisem zaufanym, ponieważ jest to podpis, który może uzyskać każdy bezpłatnie, wypełniając prosty formularz i stawiając się w urzędzie. Więc jak uzyskać podpis zaufany? Żeby mieć podpis zaufany, potrzebujemy tak naprawdę profilu zaufanego. I żeby uzyskać profil zaufany, ponownie jest kilka metod. Można to zrobić za pomocą formularza, a następnie stawienia się osobiście w punkcie potwierdzającym. Można to zrobić za pomocą konta internetowego i można to zrobić za pomocą e-dowodu. W dalszej części skupimy się na tym punkcie pierwszym, czyli formularz online i wizyta w punkcie.
Rejestrację zaczynamy od odwiedzenia strony, którą widzą Państwo tutaj link. Wszystkie linki będą również w opisie pod filmem. Strona składa się z prostego formularza, na którym podajemy swoje imię, nazwisko, PESEL, adres mailowy, numer telefonu. Taki formularz zatwierdzamy i dostajemy odpowiednie potwierdzenie z jego numerem, a potem udajemy się do punktu potwierdzającego. Takimi punktami są zazwyczaj jakieś urzędy skarbowe, urzędy wojewódzkie, wybrane urzędy pocztowe. Lista tych punktów jest dostępna pod linkiem, który Państwo tu widzą, również będzie dostępny w opisie filmu. Jak wygląda taka procedura po tym, jak stawimy się w punkcie? Więc stawiamy się w takim punkcie, pracownik punktu prosi o okazanie dokumentu tożsamości, następnie drukuje złożony wniosek i prosi o jego podpisanie. Więc jak Państwo widzą, jest to proces banalny, prosty i dosyć szybki, o ile nie licząc być może jakiejś kolejki oczekiwania w urzędzie. I od tej pory taki podpis mamy i możemy nim podpisywać różne dokumenty, którymi będziemy kontaktować się z urzędami. Opisy innych metod rejestracji za pomocą konta bankowego i tak dalej znajdą Państwo pod tym linkiem. Natomiast my przejdziemy już do kolejnego punktu naszego szkolenia, jak podpisać już sam dokument, jeżeli posiadamy już taki podpis zaufany. Dobrze, w takim razie przejdziemy do kolejnego punktu naszego szkolenia, czyli podpiszemy przykładowy dokument. Na slajdzie widzieli Państwo link, który umożliwia dostęp do strony z podpisywaniem dokumentu. Pokażę go też, jak można uzyskać dojście do tego po prostu przez wyszukiwarkę Google, co być może będzie jakimś ułatwieniem dla części z Państwa. Wpisujemy sobie hasło podpisz dokument i zazwyczaj ta strona jest pierwszą stroną, którą mamy dostępną. Jeżeli strona jest stroną gov.pl, jest to strona rządowa, na której nie musimy się obawiać, że to jest strona, która być może nas coś pomylimy, wejdziemy w jakąś stronę hakerską czy tego typu rzeczy. Jest gov.pl, to jest nasza prawidłowa strona. Klikamy podpisz dokument. I teraz strona pyta nas, czy podpisać dokument. Tak, będziemy chcieli zacząć procedurę. Jeżeli Państwo posłuchali mnie wcześniej, to pewnie wybierzemy opcję tutaj związaną z dokumentem PDF, czyli mamy zeskanowany podpisany dokument do formatu PDF. Jeżeli mamy inny format, na przykład Worda, czyli to będzie na przykład doc czy docx, również można go podpisać w taki sposób. Natomiast ja zalecam właśnie tą formę z PDF-em i najlepiej zeskanowanym podpisem fizycznym. Wybieramy PDF, klikamy dalej i znowu przechodzimy dalej.
W tym kroku musimy wybrać dokument, który będziemy podpisywać. Więc klikamy wybierz dokument z dysku. Możemy ewentualnie metodą chwyć i upuść przerzucić tutaj na to okienko dokument. Wybierz dokument z dysku, dokument do podpisu. Tak. Dokument został poprawnie dodany i przejdziemy teraz do procedury podpisu. Klikamy podpisz i pojawia się możliwość zalogowania do profilu zaufanego. Być może mają Państwo już zapisane w przeglądarce. Ja właśnie tak to mam zorganizowane, że mam swoje login i hasło wpisane w przeglądarkę i klikamy tutaj zaloguj się. Jeżeli Państwo korzystali z innych metod logowania się przez bank, to właśnie należy wybrać odpowiedni bank. My przechodzimy, zakładając, że mają Państwo ten profil zaufany, o którym mówiliśmy na wcześniejszej części szkolenia. Klikniemy zaloguj się. Tu pojawią się Państwa dane personalne, które będą wymagały potwierdzenia. Klikniemy podpisz profilem zaufanym i dostaniemy SMS-a z kodem, żeby mieć podwójną weryfikację, żeby nikt za Państwa się tu nie podawał inny. Klikam potwierdź. Dokument został poprawnie podpisany. Jest napisane, kto go podpisał. Jest to rodzaj podpisu, profil zaufany i ten dokument będziemy chcieli pobrać na dysk. Klikniemy pobierz. Dokument się pobierze i taki dokument pobrany w Państwa najczęściej katalogu pobrane, download, i jest już gotowy do używania w BDO czy w innych miejscach. Ja dziękuję Państwu za udział w szkoleniu i do zobaczenia przy kolejnych.